Proszę Państwa, dzień dobry. Dzisiaj będziemy dyskutować na temat Lil Masti i jej ciąży. <laughs> Mało ciekawy temat. Natomiast bardziej ciekawe jest to, wysłuchajcie do końca, żebyście mogli super fajnie, dobra, walić to. Gimpera osądza o to, że ma problemy z ciążą. Czajcie to? Co za absurd, kurwa mać. Ona oskarża Gimpera o to, że ma jakieś problemy z ciążą. Przecież to jest jakiś kurwa absurd. Co tu się odpieprza? Lil Masti to już w ogóle odkleiło całkowicie. Łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk. Cynk, tu był. Proszę Państwa, jak kradniemy, kradnijmy z klasą. Polecam gorąco Influniusy, fajny kanał. Wysyłam wam też linka oczywiście na czacie. Bum, jedziemy.
Wizerunek Lil Masti znacząco ucierpiał na przestrzeni ostatnich miesięcy, jednak influencerka nie zwraca na to uwagi i dalej działa w dosłownym tego słowa znaczeniu, ponieważ na swoim Instagramie poinformowała, że jest aktualnie w drugiej ciąży. Post zebrał już ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy polubień i
Jest i kolejny pieniążek się rodzi. O kurwa, może mnie za to pozwać, no ale mówi się trudno.
bardzo dużo pozytywnych komentarzy, które przebijają się przez te negatywne. Wtedy też wielu
Ależ oczywiście, że gratuluję, dziecko to jest dar, dar i w ogóle i tak dalej. No ale no nie oszukujmy się, ona z dziecka robi portfel, no.
internautów zaczęło sobie zadawać pytanie, czy druga ciąża nie będzie przypadkiem kartą przetargową oraz argumentem za tym, aby nie krytykować influencerki w kontekście konfliktu z Gimperem. Jak się okazuje, sama Lil Masti w jednym z pytań nawiązała do ciężkiej sytuacji. Obserwujący Lil Masti zadał pytanie, ile zajęło jej staranie się o dziecko. Czas znacząco miał się wydłużyć przez rozprawy sądowe, które miały miejsce w kontekście jej konfliktu z Gimperem, a każdy miesiąc miał trwać jak wieczność, co mocno sugeruje, że influencerka, jeżeli będzie mogła, to będzie używała karty przetargowej w postaci ciąży i nieprzyjemności, jakie ją spotkały w okresie starania się o kolejne dziecko. Znacznie lepszy odbiór miała natomiast
A, już to tyle? Matko, ja myślałem, że to, to bardziej się rozwinie ten temat, a to tak dosyć mocno spłycili. No ja powiem tak, moje zdanie jest takie, że jest po prostu e, śmieszna. Lil Masti jest po prostu śmieszną, os- śmieszną osobą.
nowa partnerka Sylwestra Wardęgi. Druid informował, że bardzo stresował się tym, jak zostanie ona odebrana, ale jak końcowo się
E, ja, ja powiem tak, na pewno Wardęga jej dobrze doradził w kwestii e, wbicia w internet i te teksty typu, że wiecie, że jest z nim dla hajsu, że, że próbuje się wybić na jego plecach, no działają dobrze, no kurwa, lepiej tak niż żeby udawała, nie, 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 ja nie zależy mi na tym, jakby ci nie zależało, to byś się nie pojawiła w internecie, proste i logiczne.
okazało, nie było takiej potrzeby, bo odbiór jest jak najbardziej pozytywny. Sylwester przewidywał, że spadnie na nią duża krytyka, ale internauci ciepło przyjęli Babę Jagę, bo pod takim nickiem pojawiła się ona w
No ona ponoć jest taka normalna dziewczyna, śmieszna, uśmiechnięta, fajna i tyle, no. Jak jest, jak będzie naturalna, to się utrzyma.
internecie. Na Instagramie na czas realizacji tego materiału zebrała już ponad trzydzieści cztery tysiące
Ja pierdolę, w jeden ten zbiera takie wyś... Jezu.
obserwatorów, a na YouTubie zasubskrybowało ją blisko dwadzieścia cztery tysiące osób. Mimo że są to w gruncie rzeczy duże liczby, to jak na zasięgi i możliwości Sylwestra nie wydają się one aż tak imponujące, patrząc na pozycję Wardęgi w internecie. Jednak w długoterminowej perspektywie i częstej promocji Baba Jaga może stać się sporą influencerką. Na swoim story informuje, że dopiero przyzwyczaja się do nowej działalności.
E, Jeszcze raz chciałam Wam podziękować za wszystkie wiadomości, jakie mi wysyłacie.
Są przemiłe, niektóre dziewczyny naprawdę piszą mi y, takie miłe wiadomości, że no nawet nie wiem, co mam powiedzieć na to. Y, bardzo to doceniam i czuję takie ogromne wsparcie. Mam nadzieję, że się nie zawiedziecie, y, jeśli chodzi o kolejne
No, no, do, no dobra, ale jakie ona ma pomysły na siebie? Po prostu będzie robiła vlogi, w którym będzie wardęga i tyle? Czy będzie raczej szła w content właśnie vlogowy, taki lifestyle'owy, po, pokaże coś tam ciekawego, gdzieś pójdzie zjeść, jakieś tam stroje, czy może jakaś będzie współpraca z kimś i będzie pokazywać. Takie, takie kanały są spoko, ja uważam, no pokazują swoje życie, no.
vlogi, że też się Wam będą podobały. Powiem Wam szczerze, że ja jeszcze nie czuję się tak swobodnie, jak nagrywam jakieś storki. Dalej się trochę wstydzę i się zastanawiam, czy to, co mówię, w ogóle kogoś interesuje, czy Was nie będzie to zanudzać. No, ale jednak muszę się jakoś przełamać i dzielić się z Wami tym, co czuję, co myślę i co się u mnie dzieje.
Zobaczymy, czy w dłuższej perspektywie Baba Jaga odnajdzie się w swojej nowej działalności, ale na pewno ma ku temu bardzo dobre warunki, aby się rozwijać. Wydaje się natomiast, że również dobrze odnajduje się Natsu po rozstaniu z Dubielem.
O!
Influencerka w momencie rozstania żywiła sporo żalu do byłego partnera, ale jak się okazuje, według starego przysłowia czas leczy rany i tak również było w tym przypadku. O czym poinformowała sama influencerka na jednym z wywiadów z Damianem Glinką.
Nie jest tajemnicą, że rozstanie z Marcinem było dla ciebie trudne. Czy masz już to za sobą, że już udało ci się z tym uporać, czy w dalszym ciągu gdzieś jeszcze jest ten ból w sercu?
Minęły trzy miesiące i teraz mogę śmiało powiedzieć, że już jest dobrze. Jest okej, radzę sobie. Ja jestem, wiesz, silna babka, ja sobie poradzę.
A jesteś otwarta na nowy związek po tych trzech miesiącach, czy jeszcze nie?
Ja uważam, że to będzie ząg. Jeżeli będzie taka okazja i to będzie ta osoba, to ja wiem, że ja to poczuję.
A na co ty najbardziej zwracasz uwagę u swojego przyszłego faceta?
Teraz wydaje mi się, że szukam chyba takiej stabilności emocjonalnej.
Na portfel.
Nie wygląda na to, aby Natsu miała dalej za złe zakończenie tej relacji. Influencerka się odbudowała i przeszła swego rodzaju glow-up. Jednak co interesujące, pewien ślad na jej Instagramie pozostał. Częstym procesem jest usuwanie wspólnych zdjęć social mediów, by wymazać wspomnienia związane z byłym partnerem. Natalia mimo zakończenia relacji tego nie zrobiła i wyjaśniła powód tej decyzji.
A dlaczego nie postanowiłaś usunąć zdjęć z Marcinem? Bo u influencerów to jest bardzo popularne, że jak się kończy związek, to zdjęcia też znikają.
Wiesz co, no... Marcin też nie usunął. Głupio mi byłoby tak usunąć. Wiesz, to jest jakiś tam kawałek mojej historii. Nie wstydzę się tego, no. Byliśmy razem, no i... No i nie mam problemu, żeby to zostało u mnie na profilu. Ale jeżeli na przykład był mój przyszły facet miałby z tym problem, no to okej, ale na razie No, nie ma go, więc nie ma problemu.
Mimo wszystkiego, co wydarzyło się pomiędzy tą dwójką, Natalia nie ma zamiaru wymazywać
No ale wiecie co, nie wydaje mi się, żeby to był problem. No zdjęcia to zdjęcia, no byłyby, to były czas przeszły, nie?
wspomnień związanych z Marcinem, ponieważ w ich związku były też dobre chwile, które na pewno zostaną na długo w jej pamięci. Z kolei długo w pamięci
Wy jesteście poważnie, a, ten, widzę, że tutaj niesamowite dyskusje na temat kolorów w ogóle zaczęli sobie widzowie odwalać, więc ja nawet się nie wpierdzielam w to, bo to jest śmieszne.
odbiorcom żadnego przygód zostanie również jego sprzeczka z D J-em Palaside'em. Dla przypomnienia, D J odwiedził willę, w której wcześniej był żądny przygód.
O!
Z jedną bardzo ważną różnicą, zrobił to z synem właściciela oraz za jego zgodą. Z filmu dowiedzieliśmy się, że żądny przygód miał wtargnąć na posesję, co zostało potem zgłoszone na policję, gdyż nasiliło to odwiedziny innych zwolenników urbexu, a w końcowym efekcie również dewastację tego miejsca. Żądny przygód poinformował, że przeprosi właściciela, a film zdjął, a sam Palasite miał go w materiale pomówić. Po ponad tygodniu od afery D J Palasite postanowił ponownie zabrać
A, on odpowiedział! Kurwa, nie oglądałem jego odpowiedzi.
głos w tej sprawie. Przyznał rację żądnemu w aferze, podkreślił, że sobie mógł go zapytać wcześniej, co z pewnością w jakimś stopniu zniwelowałoby tą sprzeczkę. Do żadnego przygód nie żywi on też żadnej urazy. Ale żeby nie było zbyt pięknie, D J Palasite podkreślił hipokryzję żądnego przygód, który według niego ma podawać lokacje niektórych miejsc, mimo że mówił, iż tego nie robi.
Ja w swoich dokumentach podaję przybliżoną lokalizację obiektu ze względu na to, żeby
Nie przybliżoną, tylko kurwa dokładną.
osoby, które oglądają, mogły zweryfikować informacje, które przedstawiam.
Tak, tak.
Ty za to mówisz u siebie, że nie podajesz lokalizacji, by uniknąć zniszczeń i wandali. I fajnie chciałbym się z tobą zgodzić, lecz nie mogę. Dlaczego? Bo przeglądając twój kanał natrafiłem na wyjątki.
Żukowice były kiedyś największą wsią w całym tym rejonie.
Dudziarska nazywana jest osiedlem grozy, a także warszawskim gettem. Przez lata stanowiła mieszkanie dla ludzi eksmitowanych z innych części
No dobra, no ale to też kurwa, nie oszukujmy się, powiedzenie miasta to jeszcze nie, nie, nie daje ci dokładnej lokalizacji danego miejsca. To, to człowiek może pojechać do miasta, do Warszawy i zacząć szukać tego gówna na cały, na cały, cały czas, nie?
Warszawy.
Jest to ulica Sołtysowicka we Wrocławiu, bowiem znajdujemy się właśnie w Sołtysowicach.
To jak to z tym jest? Ja jestem zły, bo podaję lokalizację, czy oboje jesteśmy źli, bo w jakichś naszych materiałach można się do tego tak samo przyczepić?
Ale to go wypunktował.
Co warto w tym miejscu podkreślić, autor kanału Żądny Przygód podaje lokalizację w sytuacji, gdy dane miejsce jest już mocno zdewastowane, tak aby internauci mogli również dane miejsce odwiedzić. Nie robi tego w sytuacji, gdy dane miejsce jest nienaruszone,
Palasite jest o tyle lepszy od Dawida Czecha, bo ma większe osiągnięcia, większy skill i nie udaje debila, tylko robi coś na poważnie.
Ja powiem ci tak, kto to jest kurwa Dawid Czech? Bo ja tak nie za bardzo wiem, kto to jest. Jak będę wiedział, kto to jest, to ci powiem, bo nie oglądałem. Palasite dla mnie to jest trochę śmieszny człowiek akurat.
I potencjalne odwiedziny mogłyby wpłynąć negatywnie na wygląd tego miejsca oraz jego stan. Po ocenach możemy zobaczyć, że internauci nadal bardzo mocno stoją za rządem przygód i ciężko się dziwić, ponieważ narracja i argumentacja Palaside'a nie należy do najmocniejszych i łatwo można ją obalić. Z kolei Kacper Błoński postanowił w nietypowy sposób rozpromować swój utwór. YouTuber poinformował na swoim Instagramie, że każdy, kto pojawi się na koncercie i pokaże mu na telefonie wrzucony TikTok do nowego dźwięku, to otrzyma on wejściówkę na jego urodziny. Żaden z influencerów dotychczas nie promował swojej działalności w taki sposób. Zobaczymy, jakie to będzie miało przełożenie na zasięg utworu i jego końcową liczbę odsłuchań. Na nietypową i ciekawą promocję swojego produktu zdecydował się również Konopski.
No.
Influencerzy często stawiają na własne produkty, aby inkasować pełen przychód ze sprzedaży
O matko, dobra. Zgaduję, co on wziął. Mm. Co on mógłby reklamować? Płatki nie, podejrzewam. Kubki też nie, jakieś koszulki też nie. Co on mógłby promować? Konopski. Batony? Batony albo cukierki. Cukierki Konopskiego. Batony Konopskiego. Skosztuj mojego batona. <laughs> Trochę dwuznacznie, ale <laughs> będą dziewczyny, które będą chciały.
i maksymalizować swoje zyski. Tak również zrobił
Olejki? Co to kurwa jest? Olejki? Jakieś szampony?
Mikołaj, ale ten od kilku odcinków po prostu zaczął stawiać produkty swojej marki Mushi na stole i dopiero w ostatnim odcinku poinformował, czym są te produkty i o co z nimi w ogóle chodzi.
Od jakiegoś czasu widzieliście logotypy Mushi na biurku oraz monitorze i muszę się przyznać, to moja marka, która właśnie wystartowała. Mushi to suplementy z grzybami funkcjonalnymi i spokojnie,
Że co? Grzyby funkcjonalne? Dobra, tego się nie spodziewałem. Czech to jest chyba ten, co godał y, Staty Dajta i, i Rok się z niego śmiał. A, ten dzieciak. A znaczy już w sumie nie dzieciak, bo chyba już dorosły jest.
nie mówimy tu o żadnych halucynacjach. Mówimy o grzybach, które od lat stosowane są w Chinach, Japonii czy U S A. Lion's Mane, czyli soplówka jeżowata, może wspierać skupienie oraz pamięć. Cordyceps zwiększa naturalną energię oraz wydolność. Reishi pomaga się wyciszyć czy
Dobra, ja jestem zdziwiony, że on poszedł w coś takiego, jak mam być szczery. Jakby kompletnie nie spodziewałem się, że on wejdzie w jakieś, kurwa, tego typu współpracy z kimś. Znaczy, to są jego, jego marka to.
lepiej spać. Chaga działa antyoksydacyjnie i wspiera odporność. Więc jeśli macie problemy ze skupieniem, snem, energią w trakcie dnia czy odpornością, warto spróbować. Dostępne są różne formy suplementacji, takie jak żelki czy tapsy, które są połączeniem grzybów funkcjonalnych z klasykami. Czyli na przykład tutaj mamy Lion's Mane razem z korzeniem żeńszenia.
Influencerzy raczej od razu informują o ich nowym produkcie i zachęcają do zakupu swoich widzów. Mikołaj zrobił nieco inaczej i w pewnym sensie zdało to egzamin, gdyż wiele osób wcześniej z czystej ciekawości sprawdzało ten produkt. A dopiero teraz w jego ostatnim materiale otrzymaliśmy pełną informację, na czym cała kampania polegała. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Życzymy Wam udanego
Dziękuję bardzo, miło było ukraść ten materiałek, jak, jak zawsze zresztą.